Dzień dobry, buen camino. Zaczynamy czterdziesty pierwszy dzień wędrówki z Polski do Santiago de Compostela w Hiszpanii.
Ja przez całą drogę niosę ze sobą czternaście kilogramów na plecach. I możecie mi nie wierzyć, ale totalnie w tym plecaku nie czuć tej wagi.
Może komuś z Was przyda się taka informacja, gdzie wypłacić pieniądze w Czechach bez prowizji, więc to jest jedyny bank, który znalazłam.
Bo inne banki pobierały mi około trzydzieści złotych prowizji za wypłatę. To znaczy nie pobrały, no bo w końcu ich nie używałam i szłam bez gotówki. Ale taki tip ode mnie, zawsze warto mieć przy sobie trochę gotówki. Zazwyczaj, żeby to była chociaż równowartość jednego noclegu i jedzenia.
Rzadko się zdarza, żebym znajdowała pieczątki w kościołach na czeskiej drodze Świętego Jakuba. Teraz jestem w ogóle przy kościele Świętego Jakuba, więc ta pieczątka jest i dowiedziałam się też o tym od pani w punkcie informacji. No i ona wygląda, zobaczcie, tak.
Przepiękna. Kościół jak zwykle za kratami, więc tylko tak rzuciłam okiem. No i duża radocha, bo znów pojawiły się muszelki.
Dwie żmije w jednym miejscu.
No, widząc to ostrzeżenie, to od razu przypomniał mi się ten TikTok. Potem jeszcze trochę chodzenia przez takie krzaki i z tą myślą z tyłu głowy, że są żmije w okolicy, ale spotkałam tylko jednego padalca. Po drodze można było odbić na ten zamek, który przed chwilą widzieliście. O, właśnie ten, ale było już tak gorąco.
Jest po dziewiętnastej. Ja na liczniku już mam trzydzieści jeden i pół kilometra, przede mną jeszcze cztery na nocleg, bo muszę wyjść z miasta, muszę przez całe miasto teraz przejść przez Krumlov czeski. Wypiłam mrożoną kawę, bo jest po prostu taki skwar. Nie mam siły już iść.
Ale obczajcie, jak to miasto już z oddali się prezentuje. Pierwszy lepszy park. A tu takie cuda. Ja totalnie w szoku. To dopiero początek, jak prezentuje się czeski Krumlov. Niby gorąco, niby nie mam siły, ale tak mi się spodobało, że stwierdziłam nawet, że rozpuszczę włosy do nagrań. Nie no, ja, ja przepadłam.
Czeski Krumlov to prawdopodobnie najpiękniejsze miasto w Czechach, w jakim byłam i jestem w stanie powiedzieć, że przebija Pragę. Serio.
Przysięgam, przepiękne.
Wygląda na to, że dzisiaj w pokoju jestem sama, ale jeszcze wszystko może się zmienić, ktoś może przyjść. W każdym razie wygląda to tak. Są trzy łóżka. Jest okej chyba.